Cześć wszystkim, witam po raz kolejny w parku linowym Sparta. Tym razem nadaję do Was z jednej z przeszkód z trasy naszego parku. Tak naprawdę często pytanie, które nam zadajecie, jedno z głównych takich pytań, czy to aby na pewno bezpieczne. Zatem postanowiłem dzisiaj nagrać ten krótki filmik, aby Was przekonać, że mimo iż znajdujemy się na pewnej wysokości, to w parku linowym nic Wam nie grozi i spokojnie możecie zaufać sprzętowi, który mamy tutaj dla Was, który ma Wam zapewnić bezpieczeństwo. Z czego ten sprzęt się składa? Przede wszystkim każdy jest ubierany o taką oto uprząż, która składa się z pasów udowych i pasa biodrowego. Uprząż od uprzęży do stalowej liny asekuracyjnej idą specjalne taśmy wspinaczkowe i na końcu tych taśm są zaczepione metalowe karabinki, które zapinamy do stalowej liny, która rozpięta jest między drzewami. I tak naprawdę ten system stanowi główny trzon asekuracji i zapewnia bezpieczeństwo, zabezpiecza naszych klientów przed upadkiem na ziemię. Tak naprawdę najsłabszym elementem tego całego systemu jest taka taśma, a pojedyncza taśma wytrzymuje 2 tony, więc tak naprawdę jeżeli wyobrazimy sobie, że najsłabszy element całego systemu wytrzymuje 2 tony, no to na całym systemie chyba spokojnie możemy polegać. Najmocniejszym elementem całego systemu jest ta stalowa lina. Ona jest atestowana na 17 ton, więc naprawdę nie trzeba się martwić, że któryś z tych elementów puści, bo tak jak mówię, nawet jeżeli chodzi o te taśmy, to zawsze zapięci jesteśmy dwiema taśmami, czyli już mamy zabezpieczenie 2 razy 2 tony, czyli razem 4 tony. Idziemy sobie pokonując trasę, te karabinki się za nami ciągną. Gdyby gdzieś tam noga mi się powinęła i gdybym nagle zawisnął, to o! Widzicie? Zatrzymałem się na linie, mimo iż spadłem. Teoretycznie spadłem, to znaczy zsunąłem się z przeszkody. Mogę się podnieść i pokonywać trasę dalej, ok? Nie jest tak źle. A jak to wygląda przy dojściu do kolejnego drzewa i przy zmianie przeszkody? Po prostu przy dojściu bierzemy karabinek, odpinamy jeden karabinek. Tak naprawdę wtedy, kiedy on jest odpięty, to zabezpiecza nas drugi. Zapinamy do pętli pomocniczej przy drzewie i sięgamy drugi karabinek dopiero jak ten jest zapięty, czyli widzicie, cały czas jesteśmy asekurowani. Odpinamy drugi karabinek i zapinamy do liny na następnej przeszkodzie. Kiedy jest zapięty, odpinamy pierwszy Będąc cały czas asekurowani drugim karabinkiem, zapinamy go obok tamtej liny, zamki w przeciwną stronę, aby jeszcze dodatkowo zabezpieczyć się przed przypadkowym wypięciem. Kolejnym pytaniem, które często nam zadajecie, jest to, od jakiego wieku dzieciaki mogą się bawić na parku linowym. I tutaj tak naprawdę wiek nie ma kluczowego znaczenia, ponieważ brały u nas w zabawie dzieciaki zarówno już sześcioletnie, jak i świetnie sobie dawały radę, ale bywały takie przypadki, że dzieciaki ośmioletnie nie bardzo potrafiły sobie poradzić. I tak naprawdę nie ma tutaj znaczenia wzrost dziecka, ponieważ na dolnej trasie przygotowanej dla młodszych uczestników mamy wszystko tak ponaciągane, asekurację tak przygotowaną, że spokojnie takie nawet dzieciaki pięcioletnie są w stanie do liny sięgnąć. Natomiast chodzi o pewną sprawność manualną dziecka. I popatrzmy tak naprawdę, o co mi chodzi. Chodzi o to, że żeby się samodzielnie asekurować na parku linowym, trzeba sobie poradzić z otworzeniem tego karabinka, czyli trzeba z jednej po pierwsze zsunąć na dół zamek, który się jakby automatycznie zabezpiecza, a potem nacisnąć ten zamek, aby pojawił się prześwit w karabinku i dopiero wtedy możemy ten karabinek zapiąć na linę. Jak puszczamy, to on się jakby sam automatycznie zabezpiecza. Więc zsunąć i nacisnąć. I teraz tak naprawdę różnie to bywa z tym rozwojem tej sprawności manualnej u dzieciaków. Tak jak powiedziałem, czasami zdarza się, że dzieciaki sześcioletnie już mają tą umiejętność świetnie opanowaną. Dodatkowo potrafią zrozumieć, że trzeba najpierw zapiąć jeden karabinek po to, aby móc odpiąć za chwilę drugi. Jakby zrozumienie tego, że to jest kluczowe dla bezpieczeństwa, że nie odpinamy nigdy dwóch naraz, jest też istotne. No a po drugie sam ten ruch, prawda? Przy czym nie jest potrzebna do tego jedna ręka, tak jak ja to robię. Znaczy nie trzeba umieć robić tego jedną ręką, tak jak ja to robię w tym momencie na filmiku. Spokojnie można w trakcie przejścia parku linowego używać dwóch rąk do tego, aby to otworzyć, dlatego spokojnie dzieciaki, te młodsze, które mają mniejsze, zdecydowanie mniejsze rączki od mojej, jeżeli dwiema rękami są w stanie wykonać taki ruch, to z pewnością z pokonaniem parku linowego sobie poradzą. Zatem nie odwlekajcie decyzji, zapraszamy do parku linowego w Bąkowie na terenie ośrodka turystyczno-wypoczynkowego tuż pod Kluczborkiem. Zapraszamy.